Jest!
Pyk!
Zabiłem Timo! Tak!
Dostał kole... Ja się tyle czasu strzelam.
Nie!
Dobrze! Jest!
Wykrwawiłem się, co?
Sukces!
Nie!
Sukces! Sukces!
Siemanko, unturnedowe świry, witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z Unturned! Najbardziej family friendly unturned content, oczywiście to ja, jasne XD. Witam, witam na arenkach, customowych arenkach. Dlaczego customowe arenki? Już tłumaczę. Wczoraj podczas streama razem z Hippiskusem wpadliśmy na pomysł grania customowych arenek, czyli arenek na customowe sety, kity, jakkolwiek zwał tak zwał. Chodzi o to, że gramy na przykład na same łuki, na same nailguny i tak dalej, i tak dalej. Także tak, dzisiaj będziemy grali na łuki, kusze, nailguny, sportshoty i chyba coś jeszcze. Jeżeli macie jeszcze jakieś fajne pomysły, piszcie w komentarzach. Możecie też napisać, jak wam się to spodoba, czy pasowałaby wam na przykład taka seria z customowych arenek. Dobra, czyli zaczynamy od łuku.
Aktualnie jest Kid Bow, co nie?
Dobra, tylko ten jest dostępny aktualnie, ta?
Ta, i masz cross-scope albo dot sighta do niego. Trochę strzał, jakieś dressingi, nie?
Jak to wygląda z pierwszej osoby ze scope'em?
No masz scope'a normalnie.
Co? <laughs> Jak to śmiesznie wygląda? Co jest w ogóle? No to niezły łuk.
Co nigdy z łuku nie strzelałem.
Nie, nie, znaczy z łuku tak, ale nie ze scope'em założonym.
Ty, bo się zgadało jakiś dwóch typa.
O kurwa.
Ale to wygląda, dobra, dostał heada.
Dostałem i nie wiem skąd.
Dobra, zabiję jednego.
Dobra, nie trafiłem, ale jest tutaj masne PvP. <laughs> Ej, zabawne to jest dosyć. Dobra, trafiłem typa.
Ta. Gdzie ty jesteś?
Dostał.
Tutaj.
No, leży.
Dobrze, dobrze, ustrzelił.
Ale łepetyna siadła. Strzały by się przydało pozbierać, nie powiem. Dobra, ja mam swoją kampę. Blisko strefy i elo, czekam.
Ścinasz drzewa cekami. Musisz go wypatrzeć.
Tak?
Ta.
Widzę, widzę.
Dobra, dajesz. Robię
Widziałem go pode mną. Dwie osoby oprócz mnie. Jeden na skałkach, gdzieś tutaj blisko, a drugi...
Dobra, wyłączam nagrywanie, co będę marnować.
O, jest pode mną. O fuck, ty!
Proszę państwa, tutaj jest spektejcik.
O tam, na dole.
Tutaj jest walka.
Ja nie, niech on się wystrzela ze strzała, ja...
Retu.
Maśniutko se.
A, bez kitu ammo się skończy.
O chuj, on na górze już.
Ta, to jest...
Nie, to nie ma sensu, to nie ma najmniejszego kurwa sensu. Raszuję typa.
Się nigdy tak nie zabije. Dajesz z łuku. Dostałeś.
Chuj, jak on tak szybko?
Ty, jak on z łuku maszynowego strzela normalnie. Ja może szybę sobie, okno se zamknę, kurde.
Nie mam tego! Strzał chyba.
Zbieraj, leży tu. O Boże.
Już chyba nie ma.
Nie, ma coś chyba. Healuje się. Ta, nie ma strzał! Zbieraj mu wszystkie, to nie zgarnie żadnej. Ma jakąś.
Dostał? Leży.
Haha, dobrze, dobrze.
Elo! Dobra, go strefa bije, to on zginie pewnie. Dobra, zginął.
No niż ta, umarł, dobra.
No i...
Wani z powrotem.
Psiu.
Dobra, runda druga.
Dobra, nowa runda właśnie, runda druga.
Ale z trzeciej osoby lepiej mi się strzela na tym łuku niż z pierwszej.
W łuku tak.
O, widzę jednego wariata.
Ja go zaraz zabiję przecież, jak wyjdę z grupy.
Nie trafiłem.
Hippiskus has left group, a dalej widzę nick. To jest? Nie, dalej jestem w grupie.
O chuj! Nie! Izako Bor Pro Sniper. GG. To jest zdecydowanie trzeba inwestować w quicker reloading, bo to naprawdę, naprawdę bardzo ważny skill.
O, widzę już typa, potencjalny kandydat na strzałę w łeb.
O, koło mnie też ktoś chyba jest. O!
Dobrze.
Zabiłem! O nie, dostałem!
Retu, siema.
Nie, idę na plecy!
Siema, Retu. Siema.
Co za frajer.
O Jezu. Ty, pomogę ci, dobra, czekaj. O Jezu, strzały nie załadowałem, shit. Dostał w nogę. Dostał drugi raz. Ja się healnąć muszę, bo się zaraz wykrwawię.
Dobra. Walę go na łeb. Jestem wkampiony w tego drzewo. Dobra, nie trafiłem. Ja już jestem od dołu.
Dostał strzała w rękę. Ty, ammo mi się zaraz skończy.
No nie, nie trafiłem.
Ammo mi się skończyło. Cholera.
No nie! Pablo Escobar! <laughs>
No,
Dobra, Pablo porobił nas dwóch naraz.
ta, bez kitu, co tu się stało?
Dobra, ja też tutaj wyrenderowałem sobie już resztę. Panowie są.
Ta, ja też. No, ta walka będzie trwała długo.
Mają parcie na wygraną, bo tutaj no, ani jeden, ani drugi nie raszuje. Pablo to nas przyraszował tam w walce. A, dostał, dostał Pablo.
O, Pablo dostał. Healuje się bardzo. W końcu skończyły mi się dressingi.
O, tu będzie Ajajajajaj. Oj, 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 ale tutaj wyszli na siebie. Pablo znowu dostaje.
O, proszę państwa, Pablo dostaje, kolega skraca dystans do Pabla, ucieka arena.
Dobrze, dobrze, że go raszuje. A co najlepsze teraz arena właśnie goni.
Arena, arena. O kurde, ja se Goda wpiszę.
Ajajajajajaj.
No zaraz umrę. Proszę państwa, Pablo Escobar wygrywa kolejną drużynę.
Ja pewnie też, ale Pablo wygrał w międzyczasie, także Sasito. Teraz jestem dumny.
Co się dzieje? Z tak bliskiego dystansu.
Dostał łeb.
Kajksper umiera.
Dostał, leży.
Trzeba po jednym. Nie trafiłem typa w łeb, kiedy ten stał w miejscu.
Nie, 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 w sumie lepiej dressingi.
Super. Dobrze, zabiję jednego. Proszę państwa, jest sukces.
Dobra, ja też mam jednego killa.
Teraz, teraz, teraz lecimy.
Widzę kolejne PvP, więc idę, że tak powiem, dobijać.
Też chciałbym wspomnieć o tym, że strzały im mniej mają wytrzymałości, tym mniej biją. Więc w pewnym momencie się skończą.
Dobra, mam kolejny kill. Wszedłem typowi chamsko na plecy, ale to nieważne.
O, widzę Pablo, widzę Pablo. Kampi się w ciężarówce. Jak go wysnajpię. Nie, on się strzela z tym samym.
Dostał kolejny...
On się strzela z tym samym. Czy jestem upośledzony z tego łuku? Dostał heada! Dostał heada! Zabiłem! Nie, to Kasperek. Lol.
Kurde, ale tutaj mam niezłą zadymę koło siebie.
Nie drzeć mordy, nie drzeć mordy, ludzie. Ja tu profesjonalne nagrywki robię. Pyk! O kurde, dostałem.
Ajajajajaj. Dobra, gościu.
Szybko medkit. Medkit, medkit.
Łeb. Elo.
Dobra.
Essa.
Dobra, następne ujęcie. Gracz z powrotem zmienia taktykę Retu.
Nie dostał.
Widzi już przeciwnika. Przeciwnik także widzi Retu.
Dobra. Obejść tutaj jakoś.
Wychodzi konflikt, strzelają się. Nikt nikogo nie trafia, jak to zawsze.
Dostał, elo.
A nie, dostał, dobra. Państwa, ten się healuje.
Dobra, drugiej nie trafiłem. Dostał znowu.
Dajesz łeb.
Elo.
Dobrze, Retu, proszę państwa, tutaj pro player
Ja... Ojo!
dostaje od kolejnego gracza, co się dzieje?
Nie wiem skąd.
Pablo Escobar nie żyje. To jest ten, co mnie zabił, by the way.
A, dobra, widzę.
Różowe włosy, łeb się świeci, wręcz wiadomo, gdzie celować. Proszę państwa.
Dobry jakiś jest.
Dobry agent właśnie. Co się dzieje? PvP na blisko. Powinni się móc bić tymi łukami.
Elo? Jestem trochę low HP, więc muszę się cofnąć.
Proszę państwa, teraz to dopiero będzie pojedynek mistrzów. Tu bierze łuk, próbują się trafić, lecz nic im nie wychodzi.
No kurde, jest naprawdę ciężko. Dobra, trafił mnie.
Co tu się dzieje, ludzie?
3 HP mam. Cały czas. 10.
<laughs>
Ale ten typ musi być już tak wkurwiony.
Dobre, dobre. Śmieję się po prostu, jak dzieciak jakiś. Co tu się odwala? Proszę.
Dobra, porobił mnie. On jest dobry, on wszystko trafiał.
O, Retu umarł.
Każdy strzał.
Retu umarł.
Dobra, no przegrałem arenkę na typa, który wygrał. Nie jest źle.
Zaraz zbyt widoczne.
Ale dostał! Łepetinę, ziomuś.
Z kuszy prawie zabijasz na hita w łeb. Kusza jest o tyle lepsza, że nie musisz jej naciągać. W sensie nie musisz jej, wiesz, przytrzymywać, żeby strzelić.
Dobra, jest pierwszy kill.
Dostał łeb.
Dobra, taktycznie, taktycznie to robię.
Dobra, proszę państwa, strzała numer 1. Strzała numer 2. Typ do mnie próbuje na blisko podejść. Dostał strzała od plerów i się złożył. Dobrze, kolejny. Kolejny przeciwnik.
Strzały mi się w tym tempie skończą na frajera.
Ta. Podnoszę strzały z typa. Podnoszę strzały z typa.
Dobra, mam cię. I teraz drugi hit. Kurwa, nie trafiłem. Dobra, strzały, strzały, strzały.
Dobra, dobra, leci.
O, przyszedł jakiś inny typ.
Dostał.
Ale mam teraz szansę.
Kończą mu się zaraz dressingi. Dostał.
Kurwa.
Znowu nie trafiłem.
Jest!
Pyk!
Zabiłem Timo! Tak!
Dostał Ja się tyle czasu strzelam.
Nie!
Dobrze. Jest sukces.
Wykrwawiłem się, co? Nie!
Sukces. Sukces. Na tych, na kitach.
Dobra, i cyk, kuszę. Starcie drugie.
Proszę państwa, ta kolejna arenka wystartowała. O, widzę retu.
Ja już widzę pierwszego przeciwnika. Musiało do tego dojść. Musiało kiedyś do tego dojść, okej?
Tak, tak. Proszę państwa, 1 na 1 ze słynnym... Ała! O ty. Zły człowieku jeden. Bijesz niewinnych ludzi z kuszy. O, i teraz jak tutaj... Dobra, dobra, kontynuacja, przepraszam za cięcie.
Dobra.
Tutaj lecimy na kuszę.
Ja pierdolę, w plecy cię nie trafiłem.
Dobrze dostał.
Nie!
Dobrze, jest, proszę państwa.
Jak dziecko dałem się porobić. Jeszcze mi kurwa ulicę czyszczą za oknem, no nie teraz.
Halo, internet?
O, elo, już żyjesz.
O, dobra, git, git, git.
Mnie akurat pewnie to w kurwę słychać, ale czyszczą mi ulicę za...
Dobra, kogoś nie widział.
Znowu on! Drugi raz to PvP w tym samym miejscu. Ale dostał łeb!
I o.
Halo Discord.
No nie!
O. Już jest git. Dobra, zbieramy strzały, lecimy dalej, bo tutaj problemy techniczne z Discordem. Niestety.
PvP jest trochę przypał letki.
Gdzie jesteś, to ci pomogę normalnie.
Jestem na budowie i... A, ale by mnie typ ograł prawie. Od dołu by mnie zabił.
Ja mam daleko na budowę. Musisz wytrzymać czy coś, jeśli chcesz, żebym ci pomógł.
Nie, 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 no tam wytrzymam, ale... Dobra, to <laughs> uniknąłem PvP z jedną osobą. O, dobra. Widzę cię, gościu.
Cześć, jest 5 osób. Retu się strzela z dwoma osobami, to znaczy, że jeszcze jest jedna.
Nie, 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 już jedną. Jedna już zginęła.
Jedną się strzelasz. No to jeszcze są dwie gdzieś w miejscach, w których nie wiem. Ty, ktoś do mnie ładuje, ja nie wiem skąd, bo słyszałem
Ale odjebałem, on spadł! Jakie ja mam chore PvP z typem.
tylko uderzenie. Ale widzisz, bambiki, jak nie mają broni, całe życie strzelają z łuków i kuszy, to oni mają doświadczenie.
Ale go zaszedłem! Bóg!
Tu się stają pro playerami normalnie. Dobra, ja tylko nie mam jak
No nie! Nie! Nie!
są takie emocje, są dużo większe niż przy strzelaniu się na maple czy coś.
No to jest kozackie.
Fajne. Ej, bez kitu, naprawdę, mamy co robić przez całe wakacje akurat.
To jest perfekcyjna po prostu odmiana od tego standardowego unta i tam walenia po siebie po 50 dramów.
Tak.
Naprawdę mam wrażenie, że to jest jeszcze bardziej skillowe.
Dokładnie. Człowieku, wchodzę na drzewo. Jeśli ja to zrobię, będzie outstanding, a nie, będzie outstanding move.
No nie! Ale... No nie, co? Kurwa, dobił mi jakiś inny gość. A nie, to ten sam może.
Ty, ktoś mi pomaga. Ktoś mi pomaga.
Aaaa.
A ja
Siema, witam, witam. Jeszcze szybciutkie info na sam koniec. Wam na szybko powiem. Po pierwsze, dajcie znać, czy wam się podoba taki pomysł customowych arenek i czy można robić z tego serię. To była pierwszy odcinek z czegoś takiego, gdzie graliśmy na takie strasznie basicowe rzeczy, czyli łuki i kusze. Kolejny odcinek pewnie będzie dosyć śmieszny, a kolejny może nawet jeszcze śmieszniejszy, bo będziemy go nagrywali dzisiaj. W dzień jak montuję ten film, czyli w piątek, będziemy grali na jety, czołgi, rocket launchery, więc będzie to na pewno dość zabawne i mam wrażenie, że będzie to jeszcze lepsze niż to, co tutaj dzisiaj widzieliście. Także dajcie znać, czy wam się coś takiego podoba. Napiszcie też, czy macie jakieś fajne pomysły może na jakieś kolejne odcinki z czegoś takiego. Mamy do dyspozycji arenkę, na której możemy robić dosłownie wszystko. Także, no co, no trzeba korzystać i się fajnie pobawić. Ja wrzucam info wcześniej, jak gramy na tych arenach, wrzucam info na Discorda i na społeczność. Z zasięgami YouTube'a może być chujowo, bo YouTube ma to zwykle w dupie, tak samo jak ze streamami, ale tym zaraz. Dlatego bardzo serdecznie polecam być na Discordzie, link w opisie, tam zawsze dostaniecie powiadomienie. Chyba że sobie sami je włączycie, ale no to sobie sami je włączyliście, więc to nie wina Discorda. Ale Discord zawsze, zawsze was kulturalnie powiadomi o nowym filmie, streamie, czy czymkolwiek innym, o czym będę was chciał powiadomić. A i przechodząc do tych streamów, zacząłem w końcu znowu streamować. Ostatnio był stream z Unta z Arenek, właśnie z Hibiskusem. Potem był stream z Daisy, z Dice'em i Erwenem. Dzisiaj pewnie piątek, czyli jak montuję ten film, też pewnie będę streamował, więc będzie kolejny jakiś stream. Także teraz w dni, w które nie wrzucam filmów, będę prawdopodobnie starał się zawsze streamować. Jak się nie uda czasem, no to się nie uda, nieważne.
Także streamy wróciły, ja was bardzo serdecznie zapraszam. Unta na streamach będzie raczej dość mało, będą głównie inne gierki. No bo Unturned mi się kijowo streamuje, a wolę robić z tego filmy. A bardzo fajny dobór gier ostatnio mam, bo chociażby DayZ, Rocket League, mam tego Wieśka, Portal Knights i tysiąc innych rzeczy, w które można na streamach pograć. Także co, ja zapraszam. Dzięki za oglądanie, dzięki jak ktoś tutaj dotrwał do końca, jeszcze wysłuchał mojego pierdolenie. I co, jest, do zobaczenia w kolejnym odcineczku, bye bye.